Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym już filmiku dotyczącym Subjuntivo, w którym skupimy się na Pretérito Imperfecto de Subjuntivo, struktura i usos, czyli na jego strukturze i użyciu. Zdaję sobie sprawę, że tych czasów Subjuntivo jest naprawdę dużo i zastanawiasz się może teraz, po co mi kolejny czas, ja już tyle mam na głowie z tym Subjuntivo presente, z tym Subjuntivo perfecto. Ten czas jest o tyle istotny, że używamy go między innymi w zdaniach warunkowych. A te zdania warunkowe typu drugiego, o których sobie porozmawiamy za jakiś czas, wcale nie są takie trudne. Także warto przynajmniej poznać odmiany czasowników Pretérito Imperfecto, po to, żebyś mógł w przyszłości stosować tryby warunkowe. A z czasem, jak wejdziesz już na taki wyższy poziom, zobaczysz, że użycie tego Pretérito Imperfecto też wcale nie jest takie trudne. Zacznijmy zatem. Pretérito Imperfecto Subjuntivo to czas przeszły trybu Subjuntivo, tak? Używano go w zdaniach hipotetycznych, życzeniach, ale też w mowie zależnej i w kontekstach formalnych. Pojawia się po określonych wyrażeniach, które wymagają Subjuntivo. Te wyrażenia będą w przeszłości. Za chwilę to doprecyzujemy. Oto przykładowe zdania z użyciem tego a, czasu. Quería que vinieras a mi fiesta. Chciałem, żebyś przyszedł na moje przyjęcie. Querer que typowe określenie, które nam wprowadza Subjuntivo. Si tuviera dinero, viajaría por el mundo. Gdybym miał pieniądze, podróżowałbym po świecie. I tutaj mm, to Subjuntivo Imperfecto występuje w zdaniu warunkowym w tej jego pierwszej części. Gdybym miał pieniądze. Ok? E, w jaki sposób tworzymy ten imperfecto Subjuntivo? No znowu musimy sobie wziąć odmianę jakiejś osoby. Tylko nie w presente, a w pretérito indefinido. Mówimy, bo jak ja powiedziałam, jest to czas, który się odnosi do przeszłości. Dlatego bierzemy sobie osobę z przeszłości, z czasu przeszłego pretérito indefinido. I interesuje nas trzecia osoba liczby mnogiej. Dlaczego tak? No bo tam występują też niektóre nieregularności, więc gdybyśmy wzięli pierwszą chociażby, to ta odmiana byłaby nieco inna. Dlatego to jest ważne, żeby odmienić sobie ostatnią osobę. Ellos, ellas. Jeżeli weźmiemy sobie takie czasowniki regularne jak hablar, comer, vivir, no to tam mm, mamy końcówki hablaron, comieron, vivieron. Odcinamy to ron i zostaje nam temat habla, come, vive. Tak? I do nich, do nich dodajemy sobie końcówki. I mamy dwie opcje, dwie alternatywy tutaj. Będą takie końcówki jak ra, ras, ra, ramos, rais, ran albo se, ses, se, semos, seis, sen. Zaraz to pokażę na odmianie, jak to wygląda, bo takie zakuwanie samych końcówek brzmi śmiesznie. E, pamiętaj, że są dwie opcje. E, obie są poprawne. Ta jedna, ta rzadsza, e, powiem o tym przy okazji omawiania drugiego trybu warunkowego, Nie zawsze będzie występowała, nie w każdej sytuacji, tak? I to wyjaśnię e, wtedy. Warto jest, żebyś wiedział, że są takie dwie opcje. I ja Ci powiem, że z mojego doświadczenia, że na początku ja się nauczyłam tej pierwszej, te ra, raz, ra, e, a z czasem, jak już nabrałam pewnej płynności w języku hiszpańskim, no to sobie dorzuciłam i czasami sobie modyfikowałam, raz używałam jednej, raz drugiej. Natomiast na start nauczyłam się tej pierwszej i po prostu miałam świadomość, że istnieją te drugie końcówki. No to spójrzmy, jak się te przykładowe e, odmiany prezentują. Czyli mamy jedną opcję. Hablara, hablaras, hablara, habláramos, hablarais, hablarán, albo hablase, hablases, hablase, hablásemos, hablaseis, hablasen. Ok? Albo taka forma, albo taka forma. To samo będzie z comer, comiera, comieras, comiera, comiéramos, comierais, comieran, albo comiese, comieses, comiese, comiésemos, comieseis, comiesen. Jak widzisz, akcent będzie zawsze, czy to jest forma ara czy ase, w nosotros, tak? Bo tu znowu mamy tą jedną e, sylabę więcej i chodzi o to, żeby akcentować tą e, samogłoskę e, z tematu. Ok? No i vivir, viviera, vivieras, viviera, viviéramos, vivierais, vivieran. Natomiast jest, jest ta rzadsza też odmiana viviese, vivieses, viviese, viviésemos, vivieseis, viviesen. I jakby to się prezentowało, jeśli chodzi o czasowniki nieregularne, to już nie będę każdego mm, tematu omawia- przykładu omawiać, w sensie nieregularne w pretérito indefinido. No jeżeli mamy czasowniki, które są albo całkowicie nieregularne, albo mają nieregularną trzecią osobę, tak jak to było w przypadku e, czasowników e, z obocznościami, na przykład dormir, mamy durmieron. No to będzie durmiera, durmieras, durmiera, albo durmiese, durmieses, durmiese. Bierzemy tą trzecią osobę liczby mnogiej. Tu nie ma dodatkowych nieregularności, po prostu musimy znać wszystkie formy pretérito indefinido, czy one są regularne, czy nieregularne. W filmiku na, na <laughs> subjuntivo presente omawiałam krok po kroku każdą odmianę. Tutaj sugeruję Tobie, że jeśli chcesz, weź sobie różne czasowniki, które są nieregularne w pretérito indefinido, albo nawet te, które są regularne i posprawdzaj siebie. Zrób kilka takich odmian przykładowych i możesz poszukać jakiegokolwiek narzędzia w internecie, taki, takiego, które odmienia nam czasowniki. One po hiszpańsku się nazywają conjugador, więc albo szukamy conjugador, albo conjugaciones, sprawdzamy sobie wtedy w tych odmianach czasowników, czy ta odmiana jest poprawna. Możesz też wejść do słownika Word Reference i tam, jeżeli wejdziesz w opcję conjugador, też będziesz mógł sobie odmienić te czasowniki i sprawdzić, czy zrobiłeś to poprawnie. I do tego Cię zachęcam jako do przećwiczenia tego tematu.
No to wróćmy jeszcze raz do tego, kiedy należy używać e, pretérito imperfecto de subjuntivo. Nie powiedzieliśmy sobie jeszcze za dużo. Używamy go, gdy czasownik główny jest w przeszłości, a zdanie wymaga subjuntivo. Tak? E, czasownik główny, e, czyli te wszystkie zwroty typowe dla subjuntivo. Cieszę się, że, mam nadzieję, że, przykro mi, że i tak dalej. One muszą być w przeszłości. W przeszłości oznacza albo czas pretérito indefinido, albo czas pretérito imperfecto, albo czas pretérito pluscuamperfecto. To są trzy czasy przeszłe. Nie myl tego proszę z pretérito perfecto. To nie będzie czas przeszły wprowadzający e, ten czas. Te trzy czasy, indefinido, imperfecto i pluscuamperfecto, będą nam wprowadzały e, pretérito imperfecto subjuntivo. Za chwilę sobie zobaczymy na przykładach, jak to wygląda. Ok? Czyli jeżeli mamy zwroty typowe dla subjuntivo odmienione w tych trzech czasach e, i odnosi się to do przeszłości, to wtedy używamy pretérito imperfecto de subjuntivo. Nie możemy wtedy użyć pretérito, e, użyć presente subjuntivo, bo on odnosi się do teraźniejszości i przyszłości. Czyli mamy początek zdania w teraźniejszości, a reszta się odnosi do teraźniejszości lub przyszłości. I nie możemy też użyć pretérito perfecto de subjuntivo, bo on odnosi się do przeszłości, ale początek zdania jest wyrażony w teraźniejszości, bo mamy to połączenie teraźniejszość z przeszłością. Spójrzmy sobie za chwilę na konkretne przykłady, czyli tak, presente, zdanie główne jest w teraźniejszości. Chcę, żebyś, cieszę się, że przykro mi, że e, wątpię, że, ok? I mówimy o teraźniejszości. E, pretérito perfecto de subjuntivo, zdanie odnosi się do przeszłości, ale skutek jest w teraźniejszości. Cieszę się, że coś zrobiłeś. Przykro mi, że tego nie zrobiłeś. Obawiam się, że to nie wyszło. Ok? Czyli takie połączenie teraźniejszość, przeszłość. Natomiast pretérito imperfecto subjuntivo jesteśmy osadzeni typowo w przeszłości. Przykro mi było, że nie przyszedłeś. Chciałem, żebyś przyszedł w przeszłości, ale nie przyszedłeś, ok? Czyli mówimy o tym, co się działo kiedyś. I spójrzmy sobie na konkretne zdania, żeby to skontrastować. Mam nadzieję, że to lepiej nam pokaże, kiedy używać tych różnych typów subjuntivo. Presente subjuntivo, kiedy czasownik główny jest w teraźniejszości. Quiero que estudies más. Chcę, żebyś się więcej uczył. Chcę, żebyś, teraźniejszość, odniesienie do przyszłości lub teraźniejszości. Pretérito perfecto, czasownik główny jest w teraźniejszości, ale skutek e, był w przeszło- osadzony w przeszłości i ma związek z teraźniejszością, tak? Me alegra que hayas aprobado el examen. Ja się cieszę teraz, że ty kiedyś zdałeś egzamin. Ok? W teraźniejszości jest skutek, w teraźniejszości jest to wyrażenie, natomiast to, co się stało, było w przeszłości. Me alegró que aprobaras el examen. Ucieszyłem się, że zdałeś egzamin. Dwie czynności osadziły się w przeszłości. Ok?
Wchodzimy jeszcze trochę więcej szczegółów, jeśli chodzi o zastosowanie. Używamy go po czasownikach wyrażających życzenie, wolę, uczucia i tak dalej. To jest typowe czasowniki dla subjuntivo. W przeszłości quería que me ayudaras. Chciałem, żebyś mi pomógł. Chciałem wtedy, żebyś mi pomógł wtedy, tak? Wszystko jest w przeszłości. I to chciałem, to jest to wyrażenie typowe dla subjuntivo, ale osadzone w przeszłości. Me sorprendió que fueras tan amable. Zaskoczyło mnie, że byłeś tak miły. Jedno i drugie się wydarzyło w przeszłości. To, że mnie zaskoczyło coś i to, że byłeś miły. Me sorprendió que jest typowym wyrażeniem dla subjuntivo. Używamy go w zdaniach warunkowych typu drugiego, hipotetycznych, mało prawdopodobnych. Tutaj nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo ja te zdania będę omawiała przy okazji filmiku na temat e, trybów warunkowych. Si tuviera dinero, viajaría más. Gdybym miał pieniądze, podróżowałbym więcej. Ale nie mam, więc nie podróżuję. Si tuviera, gdybym miał. I to jest użycie tutaj subjuntivo imperfecto. Używamy również w mowie zależnej. O tym też będzie osobny filmik. Chcę po prostu, żebyś wiedział, jak o, powszechne jest to stosowanie tego pretérito imperfecto i dlaczego warto uczyć się jego odmian. Gdy zdanie główne jest w przeszłości. Me dijo que lo hiciera. Powiedział mi, żebym to zrobił. Ok? I to, żebym to zrobił, jest wyrażone w pretérito imperfecto. Ok, no to podsumujmy sobie. Pretérito imperfecto zawsze wymaga, by czasownik w zdaniu głównym był w przeszłości. Indefinido, imperfecto, pluscuamperfecto. Czyli quería, quise, había querido, tak? Takie czasowniki nam wprowadzą e, pretérito imperfecto de subjuntivo, ok? Nie można go mieszać z presente subjuntivo ani z perfecto. E, jeśli zdanie główne jest w przeszłości, tak? Czyli ani presente subjuntivo, ani pretérito perfecto de subjuntivo nie zastosujemy, jeżeli ten czasownik jest w przeszłości, że będzie quería, quise, me, había querido. Nie możemy użyć presente de subjuntivo i nie możemy użyć pretérito perfecto de subjuntivo. Użyjemy tego imperfecto, ok? Stosujemy go w życzeniach, zdaniach warunkowych i w mowie zależnej, tak? Czyli użyjemy go we wszystkich sytuacjach, które wprowadzają subjuntivo, a ponadto w zdaniach warunkowych i w mowie zależnej, o czym sobie powiemy w szczegółach w kolejnych filmikach. Zastanów się, jakie inne sytuacje mogą wymagać tego trybu, tak? W sensie wymyśl sobie sytuacje, w których ty mógłbyś użyć tego pretérito imperfecto subjuntivo. Żałowałem, że nie poszedłem na imprezę. Bałem się, że nie zdam egzaminu, tak? Tego typu sytuacje, wymyśl sobie kilka takich przykładów, które będą dla Ciebie znaczące. Upewnij się, że ten czasownik wprowadzający e, pretérito imperfecto subjuntivo jest w przeszłym czasie i stwórz sobie takie zdania. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Adios!